Witam serdecznie, jesteśmy w miejscu przycinki. No kurczę, niestety to, co mówiłem wczoraj z tą jabłonką jedną i drugą. Ja sobie wziąłem za małą drabinę, <laughs> myślałem, że na nie pojadę, ale się przymierzyłem i odpuszczam. Jutro będzie przywieziona drabina naprawdę bardzo długa, taka rozkładana. No i wtedy od góry tak można sobie skracać na po trochu, na po trochu. Tą jabłonkę się uda dobrze odratować ogólnie. Mi się to podoba. Z tą będzie ciut gorzej, no ale jeszcze żyje. Tak, najgorsze jest to, że często takie te jabłonki są strasznie zajechane przez tą jemiołę. Tak, jemioła jak jest już w takim stadium, to potrafi zagłuszyć, ubić normalnie drzewo. Tak? Więc tak to wygląda. No ta na przykład to żyje tylko tą swoją częścią, tą tutaj gdzieś. Nie? No i będzie szansa na to, że ją odratujemy. Tu coś na przykład młodego wyrasta, ale tu coś jest chore, cholera, nie? Więc tylko na przykład można to popuścić z tej gałązki. Tak, bo tu jest chore. No ale coś rośnie świeże, nie? I teraz umiejętnie trzeba ciąć z góry, żeby tych fajnych sobie nie połamać, tak? No ta, kurczę, ledwo już zipie. Albo już nie żyje, raczej nie żyje. Nie? Raczej, kurczę, już nie żyje. Widać po gałęziach zaraz. Ta jest w ogóle, nie? Ta to była, ta jest stan agonalny. <laughs> Ale właśnie te dwie gałęzie są zdrowiasze. Jedna jest złamana, więc jeszcze będę musiał ją odciąć, ta co jest niżej. No ale ta co jest wygięta jak banan, no to na razie pozwolimy jej. Trzeba tą jemiołę tam usunąć nożycami jeszcze. Odciąć tą gałąź, co jest przyłamana, żeby nie chorowała. No i w tym momencie no jest szansa, że z tej gałęzi coś zacznie odbijać. Jeszcze ta jabłonka będzie narastać tą zdrową stroną pnia. Coś może z tego będzie. Tu jest jabłonka. Już umarła. Ja ją obgolę z tych gałęziorów, żeby to nie straszyło. I w tym momencie tam są dziuple i ja zostawię to drzewo, niech tak stoi, bo są dziuple. Widzę, że jedno jest nawet na świeżo wykute, więc niech mają, nie? Ptaszyska. Tu była śliwka, miała dość sporą koronę, taką zakrzaczoną. Tu niestety jeszcze nie dałem rady dojść do tego, kurde, u góry. Może go też przytnę, no ale to już nie o to chodzi. W głównej mierze chodzi o to, żeby, o, na przykład, taki przykład, tak? Taki przykład. Już daję. Już wam mówię.
O, kurde, pod słońce jest, nie? Że tu jest na przykład taka gałąź, tak? Ona dalej była właśnie zakrzaczała. Ja zostawiłem w tej chwili, tu się łamało, niestety, czasem tak bywa. Zostawiłem taki odrost, tak? Teraz kolejne cięcie, jakie będzie, to właśnie, o, zostawiam takie coś, tak? I z tego stworzy się nowa gałąź, no nie? I tak jak na przykład tutaj, to na przykład jak tutaj gdzieś się pojawią jakieś odrosty, tak jak jest na przykład tamten, to wtedy on teraz zacznie rosnąć i wtedy najlepiej jakby gdzieś ta śliwka jeszcze tu coś wypuściła, tu coś wypuściła w miejscach cięcia. Teraz ona dostanie słońca i w ogóle pojawią się tu jakieś wilki, mówię wam. W tym momencie będzie można zredukować, a z tych wilków zrobić nowe drzewo, tak? I wtedy będzie w ogóle zupełnie inaczej, tak? Tu już w niektórych drzewach się nie pierniczy, one nie będą ładne. Jak na razie, nie będą ładne, po prostu nie będą ładne, bo nie ma z czego zrobić tej ładności. <laughs> Tak, a tam łażenie po tych czubkach i tam golenie tam niektórych gałązek mnie to nie grzeje w ogóle kompletnie nic. Będę miał dłuższą drabinę, to przyjdę i jeszcze opindolę tę końcówkę, bo jak nabierze owocu, to się złamie, nie? I będzie nieszczęście. Tak to wygląda, że redukcja jest na power, z tej strony jest słońce. Mam nadzieję, że tu jakieś wilki się pojawią. Zaraz się zrobi drzewo, tak? 2 lata będzie drzewo. Tutaj, słuchajcie, jest jabłonka, która jest też w stanie agonalnym. I właściwie zostawiłem najzdrowsze gałęzie, tak? Jest duża szansa na to, że jeszcze ruszy, że jeszcze ruszy. Może jakieś gałązki się pojawią świeże na zdrowej stronie pieńków, tak? Tu na przykład były krzaczory bzów, ale zrobiłem pojedyncze drzewa, bo tak może być, nie? Nikomu nie będzie przeszkadzać, a tu te bzy ładnie pasowały dla ludzi, którzy chodzą drogą, tak? Więc teraz idziemy do śliwy. To jest śliwka w wersji takiej, co menonici gotowali z tego powidła, czyli oryginalna węgierka. Tam widzę jest wisienka. Potraktujemy ją. Ale jeśli chodzi o śliwki, no to teraz tak. Jak widzicie, śliwki są jebitne. One rosły do góry przez kupę lat ze względu na to, no, że biły do światła. Więc zwyczajnie sąsiad jechał pszczołowy. Więc zwyczajnie, słuchajcie. No, później pogadamy. No ostro.
No, miłego życzę, powodzenia! No i słuchajcie, no i te śliwki, one tak wywaliły do góry jak szatany, tak? One też mają swoistą tendencję do rośnięcia w taki pokrój dużego drzewa, dość wysokiego. Tu była jabłonka całkowicie poległa, wyschła, uschła całkiem. No i one są gdzieś w takiej postaci, te śliwki, tak? No i teraz moim zadaniem już w tym sezonie jest rozpoczęcie czegoś takiego, że na przykład na najniższej gałęzi, którą byłem w stanie rękoma dotknąć, rosły takie dwie gałązki, tak? Tu i tu. I one są żywe. Więc one zostały. Jak będę robił kolejne cięcie, na jesień może być zrobione, albo na za rok, tak jak teraz, to już na przykład te dwie gałązki urosną bardziej, ja podetnę coś ze szczytu bardziej, tak? Już jakąś gałąź kolejną zredukuję, że na przykład o, tu jest ten odrostek i on jest ładny, to powyżej będzie ścięte, tak? A na razie tak myślę, że na ten sezon staram się to odkrzaczyć, ze względu na to, że po prostu, kurczę, wszyscy nam hałasują. Jadą czyściciele naszych śmieci. Tu na przykład odwalił mi się bubel. Tu była piękna gałąź, która już tworzyła mi, kurczę, koronę młodego drzewa, ale spuszczając to, coś się zaplątało u góry, cholera, złamała się, nie? A już była taka ładna gałąź, taka już była. Tak? I teraz tylko nożycami bym ją przerzedził trochę i już by była tak młoda gałąź na tym pniu. No ale ja już widziałem śliwki, które potrafią być ścięte normalnie tak i one odbiją młode pędy, więc mam nadzieję, że z tego pniaczka odbiją młode pędy i będzie, nie? No to jest jedyna śliwka, która na razie mi coś nie wyszło, nie wyszło. Ale idziemy dalej, tak? Idziemy dalej. Nie wszystko jest tak, że czasem coś nie wyjdzie, no kurde. Przy takich drzewostanie czasami jest jakiś niestety problem. Teraz na przykład jest tu śliweczka. Tu już zostawiłem. Gdzie jest pieniek? No on nie jest w najlepszym stanie niestety. No ale zostawiłem tu młode gałązki, tak? Tu jest młoda gałązka, tu jest młoda gałązka. Więc na za rok, jak wpadnę, powyżej, koronę. Tutaj się zaraz odkrzaczy, zrobi się więcej miejsca i tak dalej, i tak dalej, więc to po prostu będzie... One zaraz zaczną rosnąć. Na przykład ta i ta. To by było normalnie młode drzewo. Jakbym ściął już później u góry pach, to wtedy automatycznie pojawiłoby się więcej jeszcze takich odbić.
Nie? Więc tak trochę działam po kolei, nie wszystko naraz może, tak? Żeby od razu te drzewa mu upierniczać, będzie miał śliwki. Teraz to się odkrzaczy, dostaną światła. Ja pojedyncze na przykład, o, tu były dwie gałęzie takie, no to jedną już pach, a jedna jeszcze została, tak? Więc trochę na raty, a no one wyglądają w większości w taki sposób, że są zakrzaczone, po prostu zakrzaczone. Te dolne gałęzie są wszystkie z reguły suche, a te młode, które chciały gdzieś tu odrastać, no to nie miały zbytnio kurcza jak, bo po prostu one licho rosły, bo światła nie było, no nie? <clears throat> Teraz na przykład, o, na przykładzie tej śliwki, no innego wyjścia nie miałem. Uciąłem ją tu, bo tu idzie młoda gałązka, tak? Można jeszcze ją przyfastrygować nożycami, żeby nie rosła tak może w górę, ale miejmy nadzieję, że stąd wyrosną młode wilki, tak? Którymi będziemy się zajmować później trochę lepiej, tak? Będziemy je prowadzić tym cięciem nożycowym już. Tu na przykład jest też taki motyw. O, że tu powyżej tą obciąłem, tą obciąłem, tą jedną na razie zostawiłem na ten sezon, a tu są piękne młode. To na przykład jest bardzo dobre drzewo, będzie. Tak? I tu się pojawiają, tak? I to o to chodzi, o te młode wilki. Tylko one nie miały tutaj siły przebicia, bo nie było światła. A teraz będzie światło i one będą dużo lepiej rosły, tak? I redukcja tego i tego pozwala na to, że teraz będzie rosło właśnie to. No nie? No i tak staram się przy każdym drzewie jakąś jedną gałęź czy dwie najgorsze już urżnąć, żeby po prostu, o tutaj, nie? Są. Ten jest suchy, nie? Nie dostawał światła, umarł. Ale te dwa już są młode wilki, tak? Więc one będą tworzyć drzewo na za kolejny czas, prawda? Nie wiem jeszcze, jak tutaj właściciel działki. Ja robię to tak trochę mało drastycznie, jeśli chodzi o te śliwki, ale osobiście, gdyby to był mój sad, to bym rżnął na całość. Tak, czyli na przykład tak jak jest tutaj ta śliwka, to tu też jest jakiś młody pędzik żyjący. Więc tu już powyżej też bym obciął, albo tego jeszcze bym zostawił, a powyżej obciął. Nie? A później liczył, że gdzieś tutaj są pod korą pączki pochowane. Tak? Tu jest na przykład coś. I on jest w stanie wybić w tym roku, bo będzie miał tą siłę tych soków i tych soli mineralnych i on urośnie z pewnością, tak? I wtedy mamy nowy pokrój drzewa, gdzie po przeredukowaniu tych wszystkich wilczków później prowadzimy już sobie koronę na niższym stadium, tak? Na niższym stadium, a nie takie coś u góry, nie takie coś u góry, tak? <coughs> Przepraszam. Z tym, że na przykład ja wiem, że jest takie coś, co się nazywa owocóweczka. Takie motylki i wtedy śliwki czy tam inne owoce są robaczywe. I właśnie jedyna zaleta wysokich śliwek polega na tym, że samice składające jajka nie dolatują na same szczyty. Podobno taka historia, gdzieś tam wyczytana i tak dalej. Więc jest wtedy szansa na to, że ten, co są całkowicie na szczytach, nie będą mniej robaczywe, tak? No ale wiadomo, tu jest też jebitna jabłonka. Ona jest w stanie dość dobrym. Przykrócimy jej tą koronę. Zostawimy ją trochę w boki. No, obcinanie takich jabłonek, kurde, nie jest proste, nie? To jest harpagańska robota. Ale na przykład tu jest fajna gałąź. Widzę, że jest zdrowa. Ona by mogła potworzyć coś kiedyś. Albo już nie, albo już jest sucha. No ale też jest... Nie ma nic w środku. Jest dziurawa. Nie? Więc takie odmłodzenie mocne daje jakiś rezultat, tak? One odbiją na nowo i wtedy drzewo jest trochę silniejsze, nie? A to, że urżniemy dużo z drzewa, nic nie będzie mu robić, ze względu na to, że soki, które będą wtedy miały powera w stosunku do wielkości korony, to one bardzo szybko odbudują drzewo i wtedy mamy młode gałęzie i wtedy te owoce są inne, może jest ich mniej, ale te kwiaty są większe, dorodniejsze. Tak, wtedy te jabłka też, ja pamiętam, to były dobre jabłka, ale to ja byłem mały, to było kurczę 20 lat temu, tak? No, 20 lat temu ten sad wyglądał trochę lepiej, bo tu chodziły konie i one wyżerały całe trawsko. Te wszystkie młode, co odbijały, wyżerały, no a od, no jakiś kurde, nie wiem, z 10 lat nic się tu nie dzieje całkowicie. Dopiero w tym roku tu właśnie właściciel chce zrobić z tym trochę porządek, żeby można było tutaj jeździć ciągniczkiem i chociaż przekosić raz w sezonie te chaszcze, tak? No, więc działamy. No to one wszystkie, o Jezu, nie. Ale to jest jakaś jabłonka. No nie? Tu dalej są już śliwki, same śliwki. Takie śliwki, takie lunty. No trzeba to odsłonić, żeby mogły pojawić się jakieś młode wilki, tak? Więc to wszystko, co tutaj odrasta na boki, jest już suche. Tylko to, co jest na szczycie, jest dobre, więc trzeba je odsłonić. Tu jest na przykład wisienka, to wisienkę mocno zetnę, nie? Wytniemy suche, zetniemy tą koronę dość dużo, żeby już tak może nie szła do góry, a rozłożyła się na boki na dół i wtedy będzie też odratowana, bo już, no. Ale powiem szczerze, że po tylu latach tu coś było odłamane i w ogóle, ale nie choruje, nie choruje, tak?
Też warto, widzę, że tą koronę tak uciąć, tak pyk, żeby ona porosła trochę bardziej w tą stronę, bo się w końcu ona po prostu przewróci od ciężaru drzewa. Nie? Więc tak to będzie. Taki sad. I tu działam. Szkoda, że mi się tam ta odnóżka odpękła. No ale dobra. Jakoś będzie. Na takich starych trupach nie jest łatwo. Naprawdę. Tak? No ja już mu to powiedziałem, że co roku możemy robić cięcie, bo no i wtedy to się doprowadzi do stanu. I tak jak tutaj, nie wiem, no wszyscy gotują te powidła jak szaleni, to jakby były owoce w dobrym stanie, te późne owoce, te już co pierwsze robaczywki spadły, a te dobre zostały na drzewach, to jak tu będzie odkrzaczone i w ogóle one będą prześwietlone, to te owoce jakieś tam będą lepsze. Więc zawsze można to strzepać na plandeki i powybierać, tak? I by mieli sobie, ktoś by miał na powidła, nie? To już trochę skrzynek by było z takiego sadziku, nie? No, też myślałem, że będzie trochę więcej roboty. Najwięcej roboty będzie z tymi jabłonkami wielkimi, bo one po prostu są przerażające. <laughs> Są przerażające. O, jutro to odkrzaczymy żuka, to będzie jak nowy. <laughs> Po lifcie. <laughs> Dobra, atakuję dalej, żeby się nie schłodzić za bardzo. Życzę Wam, słuchajcie, powodzenia i miłego dnia. Taka jest historia cięcia takich starych trupów. No i nie jest lekko, nie jest lekko, no bo tam, kurde, miałem już gałązkę przygotowaną, a widzicie, nie? Przez to, że te drzewa takie poplątane, zaplątane, wszystko to czasami coś nie wyjdzie, tak? Niech nie wyjdzie. No ale widzę, że śliwki są ogólnie w dobrej kondycji w miarę. Zdrowotnie, jeśli chodzi o główne pnie. Więc one mają power, nie? To nawet jak coś nie wyjdzie, to one odbiją. Ja widziałem pewien sad, który był tak ścięty, jak ja właśnie mówię, nie? To oni poczekali, aż odbiją młode wielki i wtedy oni normalnie koparkami takie drzewa przesadzali. I jakoś to wychodziło, że na ileś drzew ileś się przyjęło i to nawet był dobry rezultat z tego, co pamiętam, tak? Bo tej jednej pewnej osobie było bardzo szkoda tych drzew, że one są już takie grube, nie? Więc tak próbowali to ratować. I widziałem, że te śliwki bardzo energicznie odbiły przez jeden sezon. Po prostu pięknie. No, zobaczymy, co będzie się działo dalej, bo to wiadomo. Na jutro nic nie będzie, to będzie dopiero na za rok i na za kolejny rok, tak? Najtrudniejsze są te jabłonki, bo naprawdę są w stanie agonalnym. Czereśnia będzie ładna, jak ją przetnę. Z góry nie będę jej ścinał, ale z dołu pościnam te kurde suchary i to wszystko i ona zaraz też się odkrzaczy. Może będzie miała jakieś owoce. Ten pan mówił, że miała owoce. No dobra, działam dalej, chwila przerwy była. Życzę Wam, słuchajcie, miłego dnia i powodzenia.
A, co mogę powiedzieć? Że jak mamy drzewa, które mamy młode, wsadzone i tak dalej, czy one nie są już takie duże i w ogóle, naprowadzenie tego na dobrą koronę i na to, że to ma ręce i nogi, jest dużo prostsze niż redukcja, tak? Redukowanie i ratowanie starych trupów jest o wiele, wiele trudniejsze. Ktoś ma jakieś jeszcze do tego pytania? Można się odezwać. Jutro jest piątek, czwartek. W piątek jadę na szczepienie, będę szczepił tam śliweczki, więc też Wam pokażę, jak można próbować to zrobić właśnie na metodą na pączek i na kija, na literę T, to się tak nazywa, nie? No dobra, życzę Wam powodzenia i miłego dnia.